Co musisz wiedzieć, zanim kupisz mieszkanie w Tajlandii? Po pierwsze, forma własności. Obcokrajowiec może legalnie nabyć mieszkanie w budynku z pełnym prawem własności. W przypadku domów i willi ziemia nie może być własnością osoby spoza Tajlandii, ale możliwa jest długoterminowa dzierżawa i często na trzydzieści lat z opcją przedłużenia. Po drugie, elastyczne formy płatności. Transakcje można przeprowadzić gotówką, przelewem bankowym, przez aplikacje takie jak Revolut, a nawet w kryptowalutach. W Tajlandii nie wymaga się dokumentowania źródła środków, co znacząco ułatwia cały proces. Po trzecie, niskie koszty utrzymania. Brak podatku od posiadania nieruchomości oraz niskie opłaty eksploatacyjne sprawiają, że utrzymanie mieszkania na Phuket jest znacznie tańsze niż w większości krajów europejskich. Po czwarte, możliwość generowania dochodu pasywnego. Phuket to region o dużym potencjale turystycznym. Wiele inwestycji oferuje profesjonalne zarządzanie najmem, dzięki czemu możesz zarabiać na wynajmie bez konieczności osobistego zaangażowania.